Bez limitu czasowego to z pewnością.
Okej. Halo, halo, Adrian?
Halo, halo.
Siema Adi, jesteś, jesteś aktualnie na e, Cage'u Amadeuszem Ferrari.
Siemanko. Tak, tak, wiem, wiem, wszystko wiem, wszystko wiem. Sorry, że wcześniej nie odbierałem, ale dzwoniliście z y, prywatnego numeru. Ja nie wiedziałem, co to dzwoni i byłem, byłem też trochę zajęty, wiesz, nie chciałem na, na jakieś głupoty tracić czas.
Mhm. Dobrze. E, mam nadzieję, że to, że do ciebie zadzwoniliśmy. E, mimo wszystko, jak się dowiedziałeś, że to my, to nie jest to dla ciebie głupotą. <laughs> E,
I nie, luz, tylko że wiesz, ja nie wiem, co tam się działo, mi tylko Menago coś tam napisał, mniej więcej, ale tak generalnie, wiesz, no, miałem trochę lepsze e, rzeczy do roboty niż oglądanie tego Cage'a, oczywiście bez urazy do nikogo, e, ale ten,
Okej.
Absolutnie.
e, więc, więc co tam, co tam się dzieje, bo...
Ferrari powiedział, że absolutnie, że absolutnie e, e, że nie żywi <laughs> żadnej urazy.
Nie żywię żadnej urazy.
O, bardzo, bardzo się cieszę, bardzo mi milutko w takim razie.
E, słuchaj, Adrian, mam do ciebie dwa pytania. E, n- Amadeusz Ferrari powiedział, że e, w tym momencie, gdyby doszło do walki bez limitu czasowego, e, to nie miałby problemu, e, żeby z tobą e, wygrać.
No, dawaj. Aha.
Jak skomentujesz jego słowa?
Amadi bardzo dużo rzeczy mówi. Z tego co wiem, taka walka jest na horyzoncie, więc jeżeli dojdzie do tej walki, to będzie mógł się pokazać. Wtedy swoje słowa będzie mógł prze, przeorać na czyny, tak?
Adrian, a jak na dzisiejszy e, dzień twoja forma jest na tyle dobra, że e, według ciebie jesteś w stanie e, Amadeusza pokonać?
Na dzień dzisiejszy?
Tak.
Słuchaj, no powiem ci tak, ja jestem zawsze pewny, że z Amadim bym mógł wygrać. Pierwszy raz z nim wygrałem, drugą też z nim wygrałem, mimo że to była bardzo kontrowersyjna była wygrana.
Ale jak cię hejt, sorry, że ci się wtrącę, ale jak cię hejtowali, to w pewnym momencie się przyznałeś, że przegrałeś.
Słuchaj mnie, słuchaj mnie, powiem ci tak, uważam, że to nasza druga walka, ani jej nie wygrałem, ani przegrałem. I szczerze wolałbym, żeby ona była tak jakby usunięta z mojego rekordu. No wiesz, no nie mogę ci przyznać wygranej, bo nie wiadomo, jakby walka się skończyła, gdybyś mnie nie kopnął. Ale też nie uważam, że wygrałem ja, no bo wiadomo, skończyła się jak skończyła, tak? No, ale tak jak powiedziałem, ja w ostatniej walce udowodniłem, że ja jestem naprawdę godny zrobić dużo więcej, że w naszej walce nie pokazałem za dużo, a, a stać mnie naprawdę na dużo więcej, więc jeżeli dojdzie do naszej walki, myślę, że nie odpuszczę i, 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 przy... no i potoczy się ona o wiele, o wiele inaczej.
Okej, czyli e, sugerujesz tutaj twoje zwycięstwo.
O, jak najbardziej.
<laughs> No co mam ci powiedzieć? No, I, i jak to mówi, czekaj, easy money, Norman Parke.
Easy money, yeah, okej.
Okej. <laughs> E, Amadeusz, e, powiedz mi, jak oceniasz dyspozycję Adriana Polaka w walce z Dawidem Malczyńskim?
<laughs>
No bo co by nie było.
Wiesz, no nie, nie mogę mu jakby ujmować. W ogóle cieszyło mnie to nawet, że on wygrał. Nie, nie, nie dlatego, nie wiem dlaczego, ale jakoś cieszyła mnie ta jego wygrana.
O, bardzo milutko. <laughs>
Może dlatego, że że to właśnie z nim walczyłem dwa razy w oktagonie i stworzyliśmy kupę tutaj dymów na Fame M M A i dużo i ja miałem negatywnych, pozytywnych emocji odnośnie tej, tych naszych walk. I cieszyłem się też, że ma pas, ponieważ wiedziałem, że, że prawdopodobnie prędzej czy później się z nim zmierzę o ten pas. No tutaj już wy musicie ustalić, czy pierwszy ja w kolejce, czy pierwszy Wiewiór, nie wiem, czy ustalcie to z, z włodarzami, ale
E, Wiewiór, Wiewiór jest pierwszy w kolejce. Niezaprzeczalnie. Amadi, no musisz, y, nie ma co ukrywać, jesteś e, fajny.
spoko. Chociaż mam kilka argumentów, nie chcę mu się wpierdalać kolejkę, ale znam argumenty i wydaje mi się, że Polak też zna wiele argumentów, dla których nie powinien o ten pas aktualny nie walczyć.
Dobra, to podaj mi... Po... Dlaczego? Dlaczego wie...
To dawaj, po, to po,
Słucham.
Dla, dlaczego chłopaki...
polecimy z Polakiem po argumencie, co?
Tak, dlaczego Wiewiór nie powinien?
Wariacie,
No ja uważam jako argument pierwszy, że stoczył jedną walkę w kategorii siedem siedem.
co prawda, to prawda, jest to dobry argument, ale warto poczekaj, poczekaj, wróćmy do tego, bo dlaczego uważasz, że ja nie powinienem walczyć o ten pas? Nie rozumiem. Ja e, mam ostatnio, mimo wszystko, liczy się decyzja, tak, nie, tak, bo ogólnie do was mówię dwóch, bo ty powiedziałeś, że mi się chyba nie należała walka o pas, tak?
Ty mówisz do mnie?
Powiedziałeś czy nie?
Nie, o Wiewiórze.
Nie, nie, nie.
Aha, dobra, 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 okej, dobra, dobra, dobra.
Że, że Ferrari nie zasługuje w tym momencie na walkę o pas.
Okej, dobra, dobra, to ja nic nie mówię. Dobra, dobra, dobra.
Czy Wiewiór, Wiewiór.
Tak.
Dobra, zamieniam się w słuch, zamieniam się w słuch.
No to słuchaj, ogólnie jest tak. Ja uważam...
Czy ja nie chcę, tak jak mówię, się wpieprzać, wy zadecydujecie, ale wiem, że jest kilka argumentów za to przemawiających.
Tak.
Choćby to, że, że na przykład taki Krycha, załóżmy, ma dużo więcej walk w siedem siedem. Wiewiór walczył jeden raz w siedem siedem.
Ale Wiewiór miał już walczyć o ten pas.
No,
Tylko byś miał kontuzję, nie?
no spoko, no to ja mówię, ja się nie, nie będę wtrącał, nie? Jak, jak to u was wygląda,
Ja wiem, ja wiem,
Ale
ale wiem, że ja się
Amadi,
też, ale też
w tym...
ja wiem, Amadeusz, że ty...
prawda w ogóle też co Wiewiór walczyć, ma, ma walczyć o ten pas, bo co, bo se to wykrzyczał. W ogóle denerwuje mnie to, że Wiewiór też przedstawia to w ten sposób, że ja muszę z nim walczyć. Słuchaj, on nie jest, wiesz, on mi nie płaci za to, on mi nie będzie mówił nigdy co, co mam robić, wiesz o co chodzi? Strasznie mnie to denerwuje też to podejście, e, jakie on przedstawia, wiesz, bo e, no summa summarum on wykrzyczał sobie tą walkę, nie? To też jest prawda.
Ale przecież, ale y, Adi, przecież y, Max, gdyby nie kontuzja, to walczyłby ten pas.
Mordo, dobra, bo, stary, nie powinienem tego mówić. Mordo, dobrze wiesz, że mam podpisany kontrakt od marca tamtego roku na, na dwie walki z Amadeuszem, a potem z Dawidem. Co ty gadasz, stary, za wariację mi tutaj?
No ale zdobyłeś pas, tak?
Mam podpisany? Mam podpisany, miałem podpisany kontrakt na Amadeusza i Dawida w marcu tamtego roku? Miałem czy nie?
Y, to z Krzysztofem byś musiał pogadać.
Dobra, wariacie, dobrze wiesz, że miałem.
Słuchaj, Adrian, y, w momencie, gdy otrzymujesz pas y, w swojej kategorii...
Boxdel, bo ci jebnie, jak kurwa kłamiesz.
Nie, spokojnie. Adi, słuchaj, ale jak to w ogóle wygląda?
Żarcik, żarcik.
W momencie, gdy...
Ale ja nie mam problemu, stary, ja nie mam problemu, nigdy nikogo się nie bałem, nigdy nie bałem się wyzwań, nie bałem się nikogo.
Dawać. Ej, a nie miałem nigdy pasa w dłoni, da się to tworzyć?
Posłuchaj, nigdy nikogo się nie bałem, nie bałem się wyzwań, mogę walczyć tak naprawdę z każdym.
Nie da się.
Nie ma problemu, stary, ja mogę walczyć z każdym, tylko nikt to nie, nie wygląda tak, że Wiewiór sobie życzy tej walki i on ją dostanie. Nie, on ją dostaje, on ją dostaje dlatego, bo ja, ja przed ją chcę, a nie dlatego, bo on sobie ją życzy. Rozumiesz, o co chodzi? Żeby to nie wyglądało tak, Wiewiór sobie życzy tą walkę. To wiesz, żeby nie robił z siebie drugiego Kasjusza, że dostaje to, co chce. Czaisz?
Ale przecież y, kwestia wykrzyczenia i, i tego, że Maksymilian wszedł do tego oktagonu, no to Adrian przecież, dobra, dla ciebie to wyglądało jak wykrzyczenie, tak?
Stary. Tak.
Ale z racji tego, że pozwoliliśmy na to, no to y, można nazwać to po prostu jako oprawę marketingową y, do walki, do walki o pas, z tego względu, że Max na to zasługuje.
No zajebiście.
No i nie powiesz mi, że Maksymilian na to nie zasługuje.
Dobra.
A to, że Max po prostu zadziałał jak, jak zadziałał, no to kurde...
Ja szczerze, szczerze, mordo, mordo, dla mnie, szczerze, dla mnie nie zasługuje, ale on próbuje, wiesz, on myśli, że on, on, on ma tutaj ze mną łatwą walkę, łatwy fame, łatwy hajs, a ja mu udowodnię, że nie. Jeżeli ma dostać tą walkę, to dostanie i się zdziwi, że dostanie ode mnie wpierdol i wtedy nikt mi nie będzie miał nic do zarzucenia, bo uważają go za nie wiadomo kogo, za jakiegoś mistrza tutaj parterowca siedem siedem, ni chuja, stary. Zobaczysz, że nawet jak dostanę z nim walkę, go zmiażdżę go, zmiażdżę go i to mówię świadomie, stary, bo jestem od niego lepszy.
Maksymiliana?
Tak, i jestem tego sto procent pewny, że bym go zmiażdżył. Tylko odpowiednie przygotowania i jest człowieku zniszczony. On, on z siebie robi takiego kozaka. Powiedz mi tak szczerze, zobacz. Pierwszą walkę przegrał z Handke. Jedyne co robił, to nie dał się, nie dał się yy, przez pierwszy, nie wiem, no tam dwie rundy wytrzymał, przez półtorej rundy nie dał się yy, pokonać chłopowi, który już się spompował już po, po minucie walki. Drugą walkę wygrał z Hasanem, który nie ma, nie umie nic parteru, jest karateką. Kolejną walkę wygrał z Hasanem, yy, który był chyba o sześć kilo od niego lżejszy, czy pięć kilo lżejszy, a na pierwszej walce Hasan był jeszcze chory yy, z nim walcząc. Kolejna walka, walczył z Ferrarim w stójce, okej, tam pokazał całkiem tą dobrą stójkę, ale z tego co słyszałem, Ferrari nie trenował. No dobra, nieważne, czy trenował, czy nie, mnie to nie interesuje. Ze mną będzie totalnie inna sytuacja. Ja się przygotuję pod niego stricte nie, yy, i, i stary, to wiesz, ja, ja ci powiem tak, ja wywalczyłem już u ludzi szacunek, ludzie wiedzą, że jak ja obiecuję, że daję z siebie wszystko, to daję z siebie wszystko. Ja poświęciłem życie tem, tej, tej, tej federacji, rozumiesz? Kupiłem sobie mieszkanie obok sali, żyję tam, jestem na sali codziennie, napierdalam non-stop. Poświęciłem temu wszystko. Połowa, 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 stary, połowa mojej gaży idzie na przygotowania i na moje treningi.
Szacunek, to jest to szacunek dla ciebie.
Na wszystko to, całe, całe życie to poświęciłem i nie pozwolę sobie, żeby jakiś kurwa gościu mówił, że jestem, wiesz, że ja się go obsrałem, czy że ja nie dam rady. Rozumiesz, o co chodzi?
Okej. Okay.
Nie pozwolę sobie na to, bo ja zbyt dużo serca i pracy w to wkładam. Wiesz, Wiewiór sobie już trenował wcześniej, dwa lata sobie trenował, przyszedł do Federacji Freakowej i robi z siebie kozaka, spoko, ale jeżeli go wyjaśnię, stary, ja nie mam nic do stracenia tak naprawdę, mam do stracenia pas, o który ciężko walczyłem, okej, spoko, ale on, jeżeli przegra, będzie miał przejebane, bo, bo przegrał z Freak Fighterem, a ma się za takiego pro-kozaka. Dlaczego nie wziął sobie najpierw Gamu? Dlaczego nie wziął sobie najpierw Pająka? A, a.
Reżyserka, czy jesteście w stanie zadzwonić równolegle do Maxa? Bo chciałbym po prostu zestawić go z jednym pytaniem.
Ale to przecież, stary, po co robić takie rzeczy przez telefon? Możemy robić sobie cage'a i sobie normalnie o tym pogadać.
Zrobimy sobie, niech będzie.
Dlaczego robimy to przez telefon, stary? Ja nie chcę robić takich rzeczy przez telefon, wiesz, przegłuszać się z nim i wiesz, ja z Maxem mogę, nie ma...
Niech będzie, niech będzie, niech będzie.
Ja mogę z...
To jest, to będzie lepszy pomysł.
No i, no i kozak.
To tak, zakończmy temat.
No i lep, no i kozak. I, za, i, i kozak.
I tak, i tak nie jesteśmy w stanie tego teraz zrobić.
Tak, no ja jestem, a wiesz o tym, a wiesz jakby to wyglądało?
<laughs>
Przekrzykiwanie się, tłumienie. Dobra, wracając do tematu, no.
Ale y, powiem wam, powiem ci szczerze, Adi, że nie spodziewałem się, że y, pomiędzy tobą a Wiewiórką, znaczy nie wiem, czy jest zła krew, czy nie, ale z tego, co słyszę ogólnie, to jesteś, <laughs> kurwa, chyba bardziej wkurwiony na Wiewiórkę za to, że wyszedł i wykrzyczał sobie tą walkę o pas, niżeli kiedykolwiek byłeś na Amadeusza.
No.
Stary, może nie samym wykrzyczeniem, tym, że mówi, że ja się go obsrałem, tym, że ja się... On wszędzie mówi, o, Polak może jak wygrał tą walkę, to się mi nie będzie bał, albo Polak jak wygra tą walkę, to może nie będzie się mnie bał. Co to ma znaczyć, ty? Co ten gość w ogóle, wiesz, mi zarzuca, że ja się go boję? Nie, stary, ja się nikogo nie boję, nigdy się nikogo nie bałem, jestem charakternym gościem i nieraz to udowodniłem. I powiem ci więcej, gdy ludzie we mnie nie wierzą, to mnie jeszcze bardziej motywuje do wygranej. Bo mam z tego trzy razy większą korzyść wewnętrzną, rozumiesz? Ja, ja, ja głaszczę swoje ego wtedy. Gdy wygrywam, gdy wszyscy we mnie wątpią. Czaisz? A i, i, i na tym na razie zakończmy ten temat. Chętnie mogę się o tym rozwijać, wiesz, ale nie mamy całej nocy. Wiem, że ten cage nie jest poświęcony mi. Yy, yy, ale, a jeżeli będziemy chcieli o tym więcej pogadać, to nie ma problemu, zaproście mnie i po, pogadamy sobie. Yy, chciałem jeszcze się odnieść tutaj a propos kolejnej rzeczy, yy, bo słyszałem, że Amadeusz, teraz mi tutaj napisali ludzie, że Amadeusz podobno mówił, że ja się go boję, tak? Że jakiś strach yy, widzi w moich oczach, gdy go widzę, tak?
E, powiedział, że, że chciałby zobaczyć e, twój, że chciałbyś zobaczyć strach e, w oczach Adriana i że widział, i że widział na poprzedniej walce.
W oktagonie. Widziałem strach w twoich oczach. Tak, a i że widziałem e, na poprzedniej walce.
Czy, czy ty myślisz, że jak ja bym się ciebie bał, to bym yy, zgadzał się na jakiekolwiek walki z tobą?
Ja nie mówię, że się boisz mnie ogólnie, ale pamiętam w oktagonie, że na przykład w trzeciej rundzie, na, na pierwszej naszej walce już byłeś zmęczony i widziałem to przerażenie w twoich oczach i na ostatniej walce też widziałem, że się boisz.
No to ci, no to ci mówię, że kompletnie nie, kompletnie nie i udowadniam to teraz i jeżeli będzie to miało dojść do takiej walki, czekam na propozycję, czekam na propozycję, wygrałem, wygrałem już z tobą raz, w drugiej walce mnie sfaulowałeś, dojdzie do naszej trzeciej walki, dobra, dojdzie do naszej trzeciej walki i wtedy będziemy mogli gadać, tak?
Na razie nie udowodniłeś mi tego. Na razie nie udowodniłeś i z tego co słyszę, to będziesz... Yeah, tam sfaulowałeś od razu. Adrian, a nie, nie umówiliśmy się na konferencji, że któryś z nas ma paść i ten zwycięża ten konflikt?
Kiedy?
Na konferencji umówiliśmy się na, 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 przy drugiej walce, że któryś z nas ma paść.
Podczas naszej pierwszej. Ale no dobra, no ale no, do, no patrz, no dobra, ale jak są zasady, no to co?
Taka była umowa.
No to w takim razie, jeżeli nie ma zasad, to mogłem z młotem wejść równie dobrze do tej klatki.
Nie, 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 tu, tu y...
Z pistoletem mogłem wejść do tej klatki, stary, skoro nie ma zasad, no to nie ma zasad, stary, mogłem łokciami ciebie napierdalać też równie dobrze.
Ale, ale ja nie używałem broni.
Wiesz, o co chodzi? Albo są zasady, albo nie. Nie liczy się taka wygrana. Ty, tobie powinno być wstyd, stary, że, że szczycisz się wygraną, gdzie mnie sfaulowałeś, gdzie, gdzie w pozycji parterowej. Powinno być ci wstyd, sam powinieneś zarzucić. Robimy rewanż, ta walka się nie liczy. Zjebałem, tak powinieneś powiedzieć i robimy trzecią walkę.
No to chcę rewanż, żeby to udowodnić.
No i robimy, no i zajebiście, to robimy.
Chcę rewanż, żeby to udowodnić.
No i zajebiście i zrobimy walki. I co wtedy? Jeżeli wygram z tobą podczas trzeciej walki, jeżeli wygram z tobą, to co wtedy? Uznasz moją wyższość?
Bo po raz, po, podczas pierwszej walki nie uznałeś.
To samo mówiłeś przed pierwszą walką.
No i wygrałem, ale wygrałem ją, tą pierwszą walkę i, i dalej nie uznawałeś, nie potrafiłeś się pogodzić.
Ale mówię, że, że znaczy po pierwszej walce, po pierwszej walce to samo mówiłeś, że jak zrobimy rewanż i wygrasz, to czy uznam twoją wyższość.
No ale...
A cię znokautowałem.
No dobra.
I znokautowałem cię pięścią tak naprawdę.
Wariacie, nie znokautowałeś, ale sfaulowałeś mnie, sfaulowałeś mnie.
Stary, gdzie ty tam wchodziłeś w nogi?
Ale wariacie, wariacie, a widziałeś, dobra, a widziałeś, ale dobra, wariacie, posłuchaj, nie, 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 nie porównuj mnie do tego gościa akurat.
Tłumaczysz się troszeczkę jak Eryk, który się pośliznął.
Na ten temat rozmawialiśmy i mnie nie porównuj do tego gościa, bo to akurat jest chujowe.
<laughs> No dobra, no dobra, dobra, masz trochę... No dobra, to...
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie, ja ci powiem jedną rzecz. Pamiętasz, jak, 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 jak sfaulowałeś teraz tego gościa? Tfu, przepraszam, znokautowałeś tego gościa, widziałeś, jak ja znokautowałem Malczyńskiego? Oni padają, oni padają jak kłody. Ja się ugiąłem na nogach, to był knockdown, a nie knockout, rozumiesz?
Hmm?
Ty mnie znokdownowałeś, ja mogłem, byłem, mogłem być, dalej w stanie byłem walczyć. Nie, do, nie, czemu mnie nie dobiłeś rękami?
Ale ty nie upadłeś na ziemię, tobie się miękkie nogi zrobiły.
Przykucnąłem, przykucnąłem, tak, ale mogłem dalej walczyć. Skąd wiesz o tym, co by się dalej działo? Stary, ty nawet nie wiesz, jakie chłopy, jakie kopy dostaję na treningach, ale udowodniłem to teraz podczas ostatniej walki, na co mnie stać.
No ale... Je...
I ci teraz udowodnię,
Udowodniłeś, że jesteś dobrym zawodnikiem, jak na standardy Fame M M A, że nie jesteś najgorszy.
i ci teraz udowodnię, i no dobra.
Taki solidny ogórek.
A nie jestem najgorszy, tak, ty jesteś, ty jesteś najlepszy, tylko Amadi, no twój rekord nie mówi y, dużo za ciebie. Raz ci się...
Ja mam w swoim rekord, mam przejebany przez ciebie.
Tak, tak, tak.
No tak, w M M A mam <laughs> dwa trzy, w tym dwie porażki z tobą.
Mhm. Przecież ty nawet z Wiewiórem przegrałeś w stójce, stary.
Ale to jest w K jeden.
Adrian, y, <laughs> Adrian, nie wiem, czy dosłyszałeś, ale Amadi powiedział, że jesteś solidnym ogórkiem. <laughs>
<laughs> Akurat wiesz, co jest najlepsze? Mam uczulenie na ogórki. <laughs>
Okej.
Dobra, wracając do meritum tematu.
Okay.
Ostatnio mu się udało, tak, fajnie tam chłop go sprowokował. Uważam też w sumie, moim zdaniem, chujowo zrobił ten gościu, ale jest dobra, wiesz, to Amadi, nie obrastaj w piórka, rozumiesz, o co chodzi? Umiesz weselniaki, umiesz w weselniaki, ale jednak oktagon to jest oktagon. Zróbmy walkę z zasadami, jak już są zasady, to zróbmy walkę z zasadami yy, i, i, i trzymaj się tych zasad i jeżeli wygrasz, jeżeli...
A może właśnie. A ta ponoć ma być taka z, z trochę mniejszymi zasadami.
Czy no limit, no, no ale jednak mimo wszystko jakieś zasady są, tak?
Panowie, pozwólcie, że to federacja y, będzie y, tym, który, któ- którzy ogłoszą cokolwiek.
Jak najbardziej. Ja już powiedziałem, ja tu tylko sprzątam, stary, kogo mi dajecie, biorę, Boxdel, dobrze mnie znasz i nie, mo- i nie możesz zaprzeczyć. Biorę zawsze każdą walkę, jaką dajecie mi i nigdy się nie, nigdy się nie obsrałem żadnej walki, nigdy się nie wycofywałem. Było tak czy nie?
Na, na, na pewno nie można ci zarzucić e, braku odwagi, bo chociażby wyszedłeś do Casio.
Tak.
E, nie, tak, do, do, dwa tygodnie, więc Amadi, no, trzeba oddać Adrianowi mimo wszystko ten szacunek, że, że
Dwa tygodnie, dwa tygodnie się przygotowywałem do niego.
Ale stary, ja, ja się nie, nie kłócę, zajebiście, że znokautował że Boćka. Znaczy nie, że zajebiście, że jego, tylko zajebiście mu to wyszło, ale ja też go znokautowałem.
No ale sfaulowałeś mnie, sfaulowałeś mnie.
No dobra, poszło z, poszło z marszu, jest to faktycznie faul, ale byłem tego nieświadomy, byłem tego nieświadomy, bo żeś szpagat na środku oktagonu zrobił.
Czemu? No poszło z marszu, no i się nic, no, no ale był faul. No nie wiem, czy szpagat, przykucnąłem, no ale dobra, no niech będzie.
No tak.
Knockdown, ale, ale a, dobra, to słuchaj mnie. Udostępnij, dobra, nie chcę promować swojego Instagrama, zróbmy tak, wyślę tobie. Wyślę dzisiaj tobie w prywatnej wiadomości, gdzie gościu dostał cztery razy pod rząd takie same ciosy, przykucnął za każdym razem i wygrał suma sumarycznie tą walkę. Udostępniłem też to na swoim, dobra, żeby nie było, że reklamuję swojego Facebook, Instagrama, udostępniłem to kiedyś na swoim Facebooku. Jak się cofniecie, wejdziecie na mojego Facebooka, to się cofniecie.
Ej, Adrian, ale tak szczerze, ja wiem, możesz mieć tak w głowie, ale ja wiem, że to było tak mniej więcej jak, jak z tym Erykiem.
Ty wiesz, że ja wiem, ja wiem, że ty wiesz, ty wiesz, że ja wiem, że ja wiem, że ty wiesz i tak w kółko, stary. Zróbmy tą walkę, udowodnijmy, kto jest lepszy i tyle.
Prawda jest taka, że cię trafiłem, no. Prawda jest taka, że cię trafiłem, niepotrzebnie dobiłem nogą, no.
Udowodnimy, u, dobra, udowodnimy, udowodnimy, kto jest lepszy, zrobimy trzecią walkę, uważam, że mi się należy ta walka, bo raz z tobą wygrałem, drugi raz niech będzie, wygrałeś ty ze mną przez sfaulowanie mnie, zrobimy trzecią walkę, napierdalajmy się, udowodnimy, kto jest lepszy i temat będzie zamknięty.
Mm.
Try, trylogia idealnie, te, zobacz,
Ale kurde, Polak do, dojrzał w końcu troszeczkę.
nie chcę ci nic mówić, ale zobacz, że trylogię póki co są na, moje, na moją korzyść. Udowodniłem to ostatnio i teraz również będzie podobnie. Szkoda będzie mi ciebie, jak to ciebie tak wykończę, jak boćka. Aczkolwiek jak najbardziej chciałbym, żebyś był swoją, swoją najlepszą wersją siebie.
Nie mogę się doczekać.
Będzie na pewno dobre napierdalanie. Świetnie, świetnie. Tylko powiem ci jedną rzecz, że z tego, co ostatnio widziałem, masz parę w łapie.
A ciebie nie oleję, wiesz, że ciebie nigdy nie olewałem, jeśli chodzi o treningi.
Chcę ci tylko powiedzieć, że widziałem, że masz parę, parę masz w łapie, ale technika, powiem ci szczerze, dalej u ciebie leży. I, i po Haribo, i po ostatnio teraz jak chłopa tam ubiłeś, te, no cały czas wiatraki są. Pamiętaj, że te wiatraki będą zgubne i ja się przygotuję na nie.
No, może nie, żebyś się nie zdziwił, jak cię takim wiatrakiem gdzieś tam trafię.
Oj, oj, żebyś się nie zdziwił, jak się sam nim trafisz. <laughs> Dobra, yy, panowie, kończę.
Dzięki za telefon, Adi.
Dzięki, dzięki wielkie za rozmowę, czekam na więcej informacji, pozdrawiam wszystkich widzów i sorry, że tak długo tutaj wytrąciłem po prostu z rytmu, ale no.
Nie, jesteś, y, stary, y, fundamentalną cegiełką, jeżeli chodzi o, jak, o ka- karierę Amadeusza tak samo, bo tu chyba nikt nie może tego powiedzieć, nie?
O, bardzo mi miło, że mogę razem... Tak, to wiem, to wiem, jestem jego stworzycielem w końcu.
Nie, nie, gdzie tam.
O. Nie, y, chodzi tutaj o to, że w kręgu e, waszych karier, jakby i twojej, i Amadeusza, mimo wszystko jesteście dla siebie e, jakimiś, jesteście dla siebie kontentem, można powiedzieć, nie?
Budujemy razem ten dom, budujemy razem ten dom, niech będzie.